Deszcz bębnił o bruk, odbijając światło migoczącego, różowego neonu nad wejściem do baru. Wiktor czekał, skulony w cieniu, paląc papierosa do końca, czując, jak zimno przenika przez płaszcz. Zgodnie z umową, Lena miała przynieść walizkę, ich przepustkę do nowego życia, o którym marzyli od miesięcy. Kiedy pojawiła się w wejściu, jej płaszcz połyskiwał od wilgoci, a spojrzenie zdradzało niepokój i coś więcej, strach. Bez słowa przekazała mu walizkę, drżąc lekko. Wiktor otworzył ją, lecz zamiast pieniędzy zobaczył puste koperty i kartkę. Wybacz, to tylko gra. W tej samej chwili poczuł na karku zimną lufę pistoletu. Za nim stał Marek, dawny wspólnik, którego uważał za przyjaciela. Myślałeś, że Lena ci pomoże? Przecież zawsze grała dla siebie, nigdy dla ciebie. Bar rozbrzmiał echem wystrzału, a neon zamigotał jeszcze mocniej, jakby próbował ukryć to, co się wydarzyło. Lena, stojąc w deszczu, powoli znikała w ciemnościach, nie oglądając się za siebie. Pod światłem neonu wszystko było jasne. Lojalność nie istnieje, gdy stawką jest własne życie, a zdrada bywa jedyną pewną rzeczą.